Cześć, witajcie w kolejnym filmie. W dwóch ostatnich filmach, może nawet nie ostatnich, no ale chodzi o tą serię. Pokazałem Wam, jak zrobić schody, jak zrobić podstopnicę. Mamy surowe stopnie, surowe podstopnice. Dzisiaj przydałoby się pokazać, jak je maluję, dlaczego tak, dlaczego inaczej, jak koloryzuję, jeśli trzeba koloryzować, a jeśli nie. Wszystko Wam pokażę, co wiem. Zapraszam do oglądania. Wszystkich olei, bejc, olejowosków, lakierów, to jest naprawdę cała chmara i każdy wybiera to, co mu się podoba, na co go stać. Yy, wybiera sobie taki kolor, jak mu się podoba. To jest naprawdę indywidualne. To nikt nikomu nie każe robić takich czy innych schodów, czy takich czy innych mebli w takim kolorze. Jeden woli olej, bo chce mieć naturalne drewno, jak najbardziej w dotyku. Drugi potrzebuje dwuskładnikowy poliuretanowy lakier, żeby były super twarde i go tam nie interesuje, że to no, nie będzie w dotyku takie jak drewno, tylko będzie takie troszeczkę plastikowe. No ale to nie o to chodzi. No, tak jak mówię, każdy wybiera to, co lubi, to, co mu się podoba. I, i, i jeszcze wracając, no ja najbardziej lubię, jak jest kolor naturalny, z tego względu, że najładniej wyciąga rysunek drewna. Wiadomo, co to jest za drewno, jest to ponadczasowe, zawsze w modzie. Yy, następna sprawa, że jeśli my stopnicę czy podstopnicę, ogólnie schody, pomalujemy jakimkolwiek lakierem czy olejem, czy olejowoskiem bezbarwnym, no to to jest najbardziej wygodny kolor do później sprzątania, z tego względu, że nie widać na tym kurzu, nawet jak się pojawią jakieś ryski, to ogólnie nie widać, bo sam rysunek drewna no, zasłania to, niweluje. No i, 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 i tutaj mam taką gotową stopnicę, która akurat jest polakierowana. Ona jest polakierowana e, lakierem dwuskładnikowym, akrylowym. No, jest, no, ja go stosuję, jest dość twardy i daje ładny efekt takiej delikatnej satyny. Może to widać, może nie widać. No ale mniejsza z tym. Schody, y, które robiłem w poprzednich częściach, będą malowane, w sensie bejcowane. I pokażę Wam, na jaki kolor będą bejcowane. Prawda, że wypas?
Bejca, której stosuję do osiągnięcia takiego efektu, jak widzieliście, jest to bejca oczywiście czarna, transparentna, więc no, minusem jest jej to, że każda pojedyncza warstwa będzie no, bardzo cienka i będzie prześwitywać, tak żeby że efekt był um, tak jak widzieliście. No ja już wiem, że będę musiał zastosować pięć warstw tej bejcy, żeby to całkowicie pokryło. Plusem jest to, że mm, będzie widoczny rysunek drewna, tak? Gdyby to było całkowicie od początku kryjące, jest szansa, że robiłoby dość grubą warstwę, przez co no, całkowicie by się to zlało i schody wyglądałyby rzeczywiście jak, jak sztuczne, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dalej był widoczny mm, rysunek mm, samego drewna. Minęły no, prawie cztery godziny. Pierwsza warstwa już jest suchutka. Nie jest ona jakoś idealnie położona, ja ją traktuję bardziej jako taką warstwę gruntującą, dlatego tak dość mocno ją wcierałem pędzlem w moją stopnicę. Teraz jak ona całkowicie wyschła, mogę zabrać się za przeszlifowanie tej powierzchni i robię to yy, takimi gąbeczkami. Mam takie całe opakowanie i powiem Wam szczerze, akurat ja w tym momencie mam takiej firmy, wcześniej miałem Mirki yy, i w sumie nie widzę różnicy, ale to nie o to chodzi, jaka to jest firma, bo to jest nieistotne, jaka to jest firma. Pokażę Wam, jak to wygląda. To jest na takiej rolce. Tutaj jest dwadzieścia pięć metrów papieru do szlifowania. I on jest w takich, w takich gąbeczkach. On, ta akurat ma gradację trzysta dwadzieścia, jest to bardzo taki y, cienki i miękki papierek. Znaczy gąbeczka, no nie papierek. W sensie papier ścierny. Y, Jest on bardzo wygodny do stosowania, jest niesamowicie wydajny. I tak jak mówię, i wcześniejsza firma, której korzystałem, i ta, to jest bardzo podobny produkt. A co najważniejsze, to jest tanie i mówię Wam o tym, że może to nie jest zły pomysł, żeby sobie to kupić. Ja te gąbki właśnie stosuję jako do przeszlifowania później powierzchni. Nieważne, czy, czy to jest olej, olejowosk, lakier, zawsze je stosuję do przeszlifowania. Są one tanie, wydajne. Cały taki kartonik, i tu tak jak mówię, jest dwadzieścia pięć metrów. One są szerokie na sto piętnaście milimetrów, a tutaj po długości jest D, niecałe chyba trzynaście? Jakoś tak. W każdym razie tutaj jest dwieście takich, takich, takich elementów i to kosztuje w granicach stu dwudziestu złotych, więc naprawdę deal jest bardzo dobry, bo taka jedna gąbka kosztuje w granicach pięćdziesiąt sześćdziesiąt groszy. Nie pamiętam, teraz tak z głowy mówię, kiedyś to liczyłem. W każdym razie dobry produkt. Ja sobie to odłożę, bo tą, co teraz wyrwałem, bo mam jeszcze starą. Widzicie, ona jest już taka zmasakrowana, ta moja stara, bo, bo już wcześniej po prostu na tych schodach, co, co już mam pomalowane, ją stosowałem. I ona dalej szlifuje, no i wygląda to w ten sposób też. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. W każdym razie no, te, te włoski, które tam no, minimalnie się podniosły, zostały w tym momencie zeszlifowane. Za chwileczkę to tak samo zrobię jeszcze z czołem i mogę przejść do y, ponownego malowania. Po przeszlifowaniu, i to jest takie delikatne szlifowanie, to nie chodzi o to, żebyście zdarli znowu całą, całą tą warstwę bejcy, tylko żeby po prostu delikatnie, nawet pod ręką, żeby ta powierzchnia była e, gładka, żeby nic tutaj nie było, żadnych pyłków, które ewentualnie się przykleiły podczas aplikacji e, pierwszej warstwy. I teraz, e, jak już mam przeszlifowane, muszę ją odpylić i mogę przystąpić do drugiego malowania. I to też teraz zrobię. Jeszcze tylko ostatnia warstwa y, mojej bejcy i fajerant. Mam na, teraz to już będzie czwarta warstwa. Mam nadzieję, że ona wystarczy. Przed nałożeniem jej jeszcze raz papierek. Delikatnie, już tak naprawdę delikatnie przetrzeć, bo, bo czuję pod ręką, że jakieś takie, no, gdzieniegdzie jakieś takie pyłki siadły. No, żeby po prostu to było gładziutkie, ale już tak patrzę się nawet na kamerę, to widać ładny rysunek drewna, widać, że to się zaczyna świecić, więc no, powinno być ok. Czyli papierek i dosłownie tyle. Widzicie? I koniec. Nie chcemy zedrzeć tutaj żadnej warstwy. Chcemy tylko i wyłącznie jakieś takie minimalne pyłki yy, zebrać. No i można przystąpić do ostatniej warstwy. Nie jakaś bardzo gruba. Schody, jak to schody, będą intensywnie użytkowane.
Więc i ta warstwa bejcy musi być odpowiednio nałożona. I później warstwa lakieru też musi być odpowiednio nałożona. Podejrzewam, że gdybym na to nałożył jedną warstwę lakieru, to wizualnie byłoby jak najbardziej ok, byłoby ładnie, ale ta zbyt cienka warstwa lakieru powodowałaby, tego nawierzchniowego, twardego, zewnętrznego, bezbarwnego, powodowałaby, że no, schody by się dość szybko, no może nie tyle wycierały, tylko żeby się rysowały. Dlatego ta warstwa zewnętrzna też powinna mieć swoją grubość i osiągamy to nakładając, no, ja na pewno nałożę dwie albo trzy warstwy, pewnie trzy warstwy, bo to nie jest jakieś bardzo skomplikowane, a cóż ja stracę? A ktoś może zyskać. Można odłożyć. Po nałożeniu kolorantu y, wszystkie elementy muszą bardzo porządnie doschnąć, z tego względu, że jeśli za wcześnie zaczniemy nakładać warstwę bezbarwną, istnieje ryzyko, że rozpuszczalniki zawarte, załóżmy w lakierze, tak jak to u mnie będzie, będą chciały rozpuścić warstwę koloryzującą, więc najpierw to musi naprawdę bardzo dobrze zastygnąć, wyschnąć, odparować i dopiero wtedy można stosować warstwę zewnętrzną, czyli w moim przypadku lakier. Pokażę Wam, jak wyglądają stopnie, które są tylko i wyłącznie na razie zabejcowane. Już, już, już sobie odepnę kamerę. Tu są moje stopnice, stopnie zabiegowe, a błyszczą się, jakby były polakierowane, ale jeszcze nie są. Tak jak chciałem, czyli efekt, yy, że widać słoje jest. Także no, powinno to ładnie wyglądać. Jak jeszcze od spodu te schody będą podświetlone, da to naprawdę fajny efekt. Nie wiem, czy Wam mówiłem, może nie mówiłem. Oczywiście koloryzuję tylko ten fragment, który jest widoczny, jak na przykład tutaj mamy stopień zabiegowy, ta cała część będzie szła od betonu. Ona nie jest w tym momencie koloryzowana, no bo to nie ma sensu. E, oczywiście w późniejszym etapie ona będzie lakierowana, ale samego koloru nie ma sensu tam nakładać. Kolor jest tylko i wyłącznie nakładany tam, gdzie jest to widoczne. Lakierowanie schodów zaczynam od tej strony spodniej, czyli ta, która później pójdzie do betonu. Schody maluję lakierem akrylowym, dwuskładnikowym, czyli mamy tutaj bazę i utwardzacz w odpowiedniej proporcji.
Jest to twardy lakier, jego zaletą jest to, że się no, nie rysuje, ładnie wybarwia, można dobrać konkretnie jaki chce się mieć połysk, więc to jest to lakier z mieszalnika, to nie jest jakiś gotowy lakier, który można, nie wiem, kupić w sklepie. Ja go kupuję w takich wiaderkach albo czasem dwudziestolitrowych, w zależności, o, tutaj macie symbol, gdybyście byli zainteresowani, jak to wygląda. I na schody całe wychodzi tak około trzy litry, cztery litry, w zależności jakie schody. Tutaj podejrzewam, że wyjdzie około czterech litrów lakieru. Z tego względu, że tych warstw no, no też jest trochę, to tak jak mówiłem wcześniej, musi być jakaś konkretna grubość tego lakieru, żeby on spełniał swoje, swoje zadanie. Pierwsza sprawa, ta strona spodnia. Bardzo ważne, żeby ją pomalować, polakierować, z tego względu, że zabezpieczy nam to przed chłonięciem wody, to znaczy drewna, przed tym, że drewno nam nie będzie chłonęło wody, która ewentualnie może być jeszcze w betonie. Oczywiście trzeba sprawdzić wilgotność betonu, żeby mieć pewność, że jest on suchy, no ale jednak różnie może być, a jeśli śledzicie internety, no to czasem ludzie się wypowiadają, prawda, że jakaś tam wilgoć i tak dalej przeszła do, do drewna. No bardzo często to wynika z tego, że ktoś się pospieszył i nie zalakierował tej strony spodniej. Trzeba na to zwrócić uwagę i mm, jest to jedyna powierzchnia, której, na której nie robię przeszlifu po pierwszej warstwie. Z tego względu, że nawet jeśli po pierwszej warstwie lakierowania wyjdą jakieś delikatne włoski, to one mi w żaden sposób nie przeszkadzają, a nawet może troszeczkę pomagają z tego względu, że później podczas klejenia taka bardziej szorstka y, y, warstwa będzie lepiej się trzymała kleju. To jest pierwsza sprawa, dlaczego lakieruję stopnicę. Jeszcze teraz podejdę do tablicy i pokażę Wam, dlaczego bardzo ważne jest lakierowanie podstopnic. Tutaj jest moja podstopnica, tak w przekroju. Tutaj mamy beton, czyli tutaj mamy później jakiś tam, no, no po prostu beton, tak? No i to tak wygląda. I tak jak już widzieliście na, troszeczkę wcześniej, z tej strony zewnętrznej najpierw kładłem ileś warstw bejcy, później kładłem lakier i tak dalej. W każdym razie na tej stronie zrobiła nam się dość gruba, jakby na to nie patrzeć, powłoka lakiernicza, a z tej strony mamy całkowicie surową deskę. Nie wiem, czy to jest poparte jakimiś badaniami naukowymi i pomiarami, ale ja to zauważyłem, że jeśli z jednej strony macie ileś warstw czegoś, jakiegoś lakieru i tak dalej, a z drugiej strony drewno jest całkowicie surowe, to chcąc nie chcąc, Sama deska będzie miała jednakowoż tendencję do tego, że, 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 że będzie chciało ją w tym miejscu wyginać w jedną lub w drugą stronę. Więc jeśli ja zalakieruję ją równomiernie z jednej strony, z drugiej strony, ona przez to będzie troszeczkę stabilniejsza. To nie są jakieś takie, nie wiem, wartości, że wygnie nam, o tak jak na przykład narysowałem, prawda, czy tam, nie wiem, o, o pół centymetra, ale jednak warto, warto zabezpieczyć to, to, to drewno z dwóch stron. Czyli pierwsza sprawa, dlaczego lakierujemy od strony betonu. Po to, żeby wilgoć z betonu nie przechodziła do drewna, a druga, żeby po prostu zrównoważyć jakieś naprężenia, które są na, na powierzchni naszej deski. Stopnie, które są zabejcowane i zalakierowane, mogą jeszcze tak zostać z dzień, z dwa do takiego całkowitego wyschnięcia i mogą zostać pakowane i czekać już na, na montaż, na transport i montaż. Teraz jeszcze jest jedna sprawa, o której muszę Wam powiedzieć. I znowu jesteśmy przy mojej tablicy. O co mi chodzi? Chodzi mi o ostatni stopień, który jest na samym końcu biegu. Zawsze z nim jest, no nie tyle problem, zawsze coś trzeba pokombinować. Tu jest istotne, to jest narysowany ostatni stopień i wiadomo, tutaj jest dalsza część, nie wiem, tam salonu, przedpokoju i będzie, no musi być tam jakaś podłoga. W moim wypadku jest, będzie to podłoga, która będzie miała dwadzieścia osiem milimetrów, będzie to podłoga taka e, lita sosnowa, czy tam świerkowa, nie wiem za bardzo, co to ma być. E, o co chodzi? Tak, żeby, mm, trzeba tak zrobić, żeby górna powierzchnia stopnicy idealnie licowała się z tą podłogą na piętrze. Zatem ten fragment stopnicy, który opiera się o beton, czyli ostatnią czy tam wylewkę na samej górze, musi być dokładnie takiej samej grubości jak podłoga, która jest w dalszej części pomieszczenia. Dlatego ten fragment, który jest na, na właśnie na betonie, muszę go pocienić do żądanej grubości. Co by się stało, gdyby na przykład tutaj nie było podłogi litej, tylko były panele? No wiadomo, panele to podłoga pływająca, więc żeby to było dobrze zrobione, przydałoby się zrobić w tym miejscu dylatację i albo od góry w jakiś sposób zamaskować na przykład listewką jakąś wykańczającą, no ale to też nie zawsze estetycznie wygląda. Ja to robię najczęściej w ten sposób, że mm, tutaj wycinam taki ząbek. Wezmę sobie tylko pisak, żeby Wam pokazać.
I robię, no oczywiście to jest w innej skali, bo wtedy ta, ta stopnica ostatnia jest y, dużo cieńsza, no ale tak czy owak robię, robi taki ząbek, także panel, który znajduje się w tym miejscu, on y, y, wchodzi pod stopnicę, a stopnica go dociska i w tym momencie nie ma z tym problemu, że y, coś się stanie z panelem. Y, minus tego rozwiązania taki, że w tym miejscu robi się delikatny prożek. Oczywiście, tak jak mówię, to nie jest takie grube. Ja z reguły robię ten prożek taki, że on ma tutaj trzy milimetry, cztery milimetry grubości. On nie jest jakiś i jest oczywiście przeokrąglony. Więc na pewno nikt się o to nie potknie. No ale w takim rozwiązaniu nie da się zrobić tak, żeby idealnie licowało się z panelami. No panel to jest taka specyficzna sprawa. A już wykonana ostatnia stopnica wygląda w ten sposób. Oczywiście, tak jak mówię, no to trzeba dobierać indywidualnie do grubości podłogi, która jest na, na, na piętrze. Z czym mamy się licować, no tak musimy się dopasować. A jak się nikt nie patrzył, to jeszcze udało mi się zrobić opaskę, która będzie znajdowała się na, na piętrze. Będzie to taka, takie już wykończenie. Nie ma tutaj naprawdę żadnej filozofii, bo to są po prostu dwa elementy sklejone ze sobą pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i tak, tak samo wybejcowane i wylakierowane. Opaska, którą widzieliście, to tak jak mówię, tylko już takie no, wykończenie schodów. Yy, oprócz tej opaski są jeszcze takie elementy jak takie po prostu listewki. W zależności od preferencji, upodobań albo co pasuje, trzeba to no, zrobić tak, żeby pasowało do tego konkretnego projektu. Tutaj naprawdę nie było żadnej filozofii, bo to, było, bo, bo to jest cienka listwa dębowa yy, o przekroju takiej, takim prostokątnym. Yy, będzie ona stanowiła wykończenie schodów z jednej strony. Dodatkowo yy, do kompletu z tą listwą jest jeszcze druga listwa, też czarna, <laughs> ale ona jest troszeczkę inna, bo ona ma taki przekrój. Postaram się to jakoś wyostrzyć. O, wyostrzyło ładnie. Ok. I po co taka listwa? Ta listwa będzie przykrywała delikatnie podstopnicę, tak żeby podstopnica po prostu zaszła za ten rancik. Co nam to daje? Daje nam to to, że po prostu tego połączenia listwy z podstopnicą nie trzeba będzie w żaden sposób szpachlować, tam uzupełniać, bo ten rancik ładnie wszystko przykryje i będzie to stanowiło takie ładne wykończenie. I teraz tak, wszystko, wszystko jest już gotowe, można się pakować, więc tą część można uznać za skończoną. Można zabrać się teraz za montaż i no niestety, ale montażu pewnie nie zobaczycie. Tak postanowiłem, a to z tego powodu, że Te schody są dość proste do montażu. Oczywiście tam są te zabiegi, trzeba będzie to jakoś docinać, kombinować. To jest taki, taki, taki fragment, gdzie można się rzeczywiście gdzieś tam pomylić i to może rzeczywiście powinienem pokazać, ale uznałem, że te schody są na tyle proste, że nie będę pokazywał samego montażu. Może jakieś tam fragmenty tylko i wyłącznie zamieszczę tak, z całej realizacji. Ale już Wam tłumaczę dlaczego, bo to jest najważniejsze. Te schody są bez cokołów. A dużo osób prosiło mnie, żebym pokazał montaż schodów z cokołami, bo to jest taki element, co nie każdy to czuje, nie każdy wie, jak to zrobić, więc już niebawem zobaczycie montaż schodów, gdzie są cokoły, pokażę Wam, jak docinać takie stopnice, podstopnice, jak to wszystko montować w schodach, które mają cokoły. A tutaj no niestety życie. Albo może rzeczywiście Wam coś pokażę, ale to tylko tak odrobinkę.